Witam Was, nazywam się Kinga Paruzel. No i jesteście w najlepszej kuchni, w kuchni Lidla. Dzisiaj mam dla Was fantastyczny przepis na odchudzone kotlety schabowe z mizerią. Jesteście gotowi? Podejmujecie wyzwanie? Zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! Moi drodzy, na minimum 2 godziny włożyłam plastry schabu do mleka z cebulą. Możecie to zrobić dzień wcześniej i na noc włożyć do lodówki. I potem biorę taki plasterek, wykładam na ręcznik papierowy i osuszam. Mięso wkładam na deskę wyłożoną folią spożywczą. Ok, każdy oprószam solą i pieprzem z obu stron. To odchudzone przepisy, więc używam mąki pszennej razowej. Tutaj daję otręby pszenne, a tutaj daję otręby, które wymieszam z migdałami i z pietruszką. Porwę. I to będzie moja druga panierka. Kotlety lubią się smażyć na rozgrzanym tłuszczu. I teraz tak, jak zrobić odchudzone kotlety, aby tego tłuszczu było jak najmniej? Patelnia. Już ją mocno rozgrzewam i idę po olej rzepakowy, rafinowany. I tak, tłuszcz nie będzie przywierał mocno do mięsa, jeżeli będzie mocno rozgrzany. Przygotuję panierkę. Ubijam białka jaj. To odchudzony przepis, dlatego wyeliminowałam żółtka. Jeżeli chcecie, aby panierka odchodziła od mięsa, musicie kotlety obtoczyć najpierw w mące. Zatapiam je w białku, a następnie przekładam na otręby. Taki kotlet trafia na mocno rozgrzany tłuszcz. Zobaczcie, jak skwierczy. Zmniejszam nieco ogień i smażę go po 4 minuty z każdej strony. Ci, którzy uważają tłuszcz o zgrozo, proponuję wersję bez tłuszczu. Bezpośrednio obtaczam kotlety w białku, w panierce. Zobaczcie, jaka piękna. To jest moja druga panierka. I te kotlety trafią na... Trafią do piekarnika. To będą pieczone schabowe z niezwykłą panierką. Oczywiście, jeżeli macie pomysł na własną panierkę, napiszcie w komentarzu. Z chęcią wypróbuję je w naszej kuchni Lidla. No a jeżeli zechcecie wykorzystać mój pomysł, podzielcie się z nim, wpisując hashtag kuchnia Lidla. I teraz te kotlety trafiają do piekarnika nastawionego na temperaturę 220 stopni i będą tam 12 minut.
Te kotlety już są gotowe. I co zrobić, aby lekko je odchudzić? Na papier wykładam mięso. I teraz papier wchłonie tłuszcz. To mój sposób na odchudzenie tradycyjnych kotletów. A jak odchudzić mizerię? Ścieram od razu ogórek na sitko. Zaraz się dowiecie dlaczego. Ogórki mają w sobie bardzo dużo wody. Teraz je posolę, aby puściły tą wodę, a mizeria będzie miała maksimum smaku, nie będzie taka wodnista. Macie jakieś sposoby na mizerię? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzu. Ja czekam, aż ogórki puszczą wodę. I teraz robimy naszą mizerię. Potrzebuję do tego jogurt naturalny. Używam zwykłego jogurtu, ale wzbogacę go o koperek. Teraz dodam jeszcze łyżeczkę musztardy i łyżeczkę miodu. Oczywiście, jeżeli tak bardzo lubicie klasyczną mizerię, możecie połączyć jogurt z kwaśną śmietaną. Odcisnę jeszcze trochę wody z ogórków i wkładam do mojego jogurtu. Całość mieszamy. Ja wolę, jak jest więcej ogórków niż jogurtu. Doprawię świeżym pieprzem. Wymieszam. Jeszcze odrobina soli i mizeria już gotowa. Kotlety pieczone już też powinny być gotowe. Pamiętajcie, że zamiast schabu z powodzeniem możecie użyć indyka lub kurczaka. A może wam pokażę, jak wygląda. Zobaczcie, jakie piękne mięso. Widzicie? A, i to co najważniejsze. Panierka odchodzi. A tutaj kotlety pieczone. Zaglądamy do środka? Zaglądamy, wy lubicie wiedzieć. Zobaczcie. Pięknie. Jestem pewna, że spróbujecie tego pomysłu na kotlety schabowe. Odchudzone kotlety. Zapraszam Was do subskrypcji. Dajcie lajka, teraz dajcie lajka, żeby nie zapomnieć, i komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.